Szalom i witajcie z powrotem w Izraelu z Aline. Dzisiaj razem odwiedzimy jedno z najbardziej niesamowitych miejsc na świecie – Morze Martwe. Przemierzymy pustynię Judyjską i odwiedzimy najniżej położone miejsce na ziemi. Popływamy w tych niesamowitych wodach i poznamy bolanes oraz ich związek z proroctwami biblijnymi. Więc ruszajmy w drogę i udajmy się do Morza Martwego, które jest mniej niż godzinę drogi stąd, z Jerozolimy. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Zdecydowałam się zrobić tu krótki postój, aby pokazać Wam to miejsce. To jest poziom morza. To znaczy jesteśmy dosłownie na poziomie morza tutaj i będziemy dalej schodzić. Idziemy stąd do Morza Martwego, które jest na czterysta trzydzieści metrów poniżej poziomu morza, najgłębsze miejsce na planecie, ale przed tym chcę Wam pokazać tutaj naszego przyjaciela. Chodźcie. Jeden jako dobra przyjaciółka nie mogłam przyjść z pustymi rękami, więc przyniosłam tu marchewkę dla naszego przyjaciela. Ten tutaj to jeden z wielu wielbłądów należących do społeczności beduińskiej. Chcesz też buziaka? Który należy do społeczności beduińskiej. Są to Arabowie, muzułmanie, koczownicy, którzy żyją tutaj na pustyni i wielu z nich do dziś ma wielbłądy. Tutaj widać jednego z wielbłądów, na którym można przejechać się po pustyni. Ale dobrze ludzie, kontynuujmy teraz naszą wycieczkę. Zbliżamy się do Morza Martwego, które w rzeczywistości nie jest morzem, ale jeziorem, jeziorem o ekstremalnie słonej wodzie, które stanowi granicę między Izraelem a Jordanią. Dotarliśmy ludzie, właśnie przybyliśmy do strefy hotelowej Morza Martwego. Te plaże nazywają się plażami Ein Bokek. Zmieniłam strój, aby móc wejść do wody, ale teraz tutaj w Izraelu jest zima. Temperatura wynosi dzisiaj około dwadzieścia pięć stopni, więc teraz wejdziemy razem do wody. Chodźmy! Jeden pierwszą rzeczą, którą zauważamy, jest cienka warstwa piasku, ale pod tym całe dno jest zrobione z soli i są nawet te ogromne kamienie soli, które znajdujemy wszędzie. A to dlatego, że Morze Martwe ma dziesięć razy większe stężenie soli niż Morze Śródziemne i inne morza, co sprawia, że woda jest tak gęsta, że unosimy się na niej. Jeden ilość minerałów w wodzie tworzy te płyty soli, które wyglądają nawet jak mini wyspy. A sól z wody również krystalizuje na wszystkim, co do niej wchodzi. Więc cokolwiek wejdzie do Morza Martwego, po kilku tygodniach zacznie tworzyć warstwę soli dookoła.
Spójrzcie na przejrzystość wody. Jak możecie zobaczyć, teraz dosłownie stoję w wodzie, nie dotykając nogami dna, to znaczy naprawdę nie ma jak tu zatonąć w tym morzu. Pływamy, ale to nie tylko zabawa w pływanie w tych wodach, ale te wody są terapeutyczne, są lecznicze, od starożytności wiadomo o tym, to znaczy król Herod zbudował tutaj nad Morzem Martwym jedno z pierwszych spa w starożytnym świecie i do dziś ludzie z całego świata przyjeżdżają tutaj, aby skorzystać z tych leczniczych wód. Z tych wód również wydobywa się minerały, kremy, wszystko co najlepsze. To miejsce do relaksu, do naprawdę cieszenia się niesamowitym miejscem, które ktoś, kto przyjeżdża do Izraela, musi tu przyjechać, ale pozwól mi jeszcze trochę się zrelaksować, a potem kontynuujemy naszą wycieczkę. Chodźmy. Ale dlaczego to takie piękne miejsce nazywa się Morze Martwe? Ponieważ w tej wodzie nie ma życia. Ryby, zwierzęta i rośliny nie są w stanie żyć z powodu ilości minerałów. Ale w rzeczywistości to nie jest nazwa tego miejsca. Nazwa miejsca w języku hebrajskim to Jam Amelach, co oznacza morze soli. Jeden tak również Biblia nazywa to miejsce? Już od początku w Księdze Rodzaju czternaście trzy. A prawda jest taka, że życie istnieje w tym miejscu, nie w wodzie, ale wokół Morza Martwego i to właśnie razem teraz poznamy. Więc ludzie, zrobiliśmy tu przerwę, aby przekąsić podczas naszej wycieczki, a teraz mamy przyjaciół, którzy zdecydowali się z nami zatrzymać samochód. To jest typowy gatunek stąd, który nazywa się tristramit, więc pozwolę im trochę przekąsić, a my kontynuujemy naszą wycieczkę. Chodźmy! A tutaj, pośrodku pustyni judyjskiej, znajdujemy plantację daktyli, której nie można przeoczyć. Na pewno słyszeliście już wyrażenie mówiące, że ziemia Izraela jest ziemią obiecaną, mlekiem i miodem. Ale miód, o którym mówi Biblia, to nie miód pszczeli, ale miód z daktyli. To jest ten skoncentrowany ekstrakt wydobywany ze stu procent daktyli, którego konsystencja przypomina nam miód pszczeli. Jeden wszystko to jest bezpośrednio związane z życiem Jana Chrzciciela, który mieszkał tutaj na pustyni Judei. Jeden, jak jest napisane w Ewangelii Mateusza, rozdział trzeci, jadł również miód dziki, który jest inną nazwą dla miodu z daktyli. Jeden, kiedy przyjeżdżamy tutaj i widzimy te gigantyczne plantacje, widzimy, ile daktyli naprawdę pochodzi stąd. Z ziemi jeden Izraela, mana, mleko i miód z daktyli.
Morze Martwe przechodzi przez jedną z największych transformacji ostatnich tysiącleci, a to za sprawą ingerencji człowieka, który przekierowuje część wody, która powinna trafić do Morza Martwego, na przykład sama rzeka Jordan, z której część wody jest przekierowywana zarówno na potrzeby rolnictwa, jak i miast. Robi to zarówno Izrael, jak i Jordania, a wynikiem jest to, że do Morza Martwego wpływa mniej wody niż wyparowuje, a poziom Morza Martwego zaczął spadać. Obecnie poziom spada o jeden metr rocznie, co jest naprawdę dużo, co roku o jeden metr. A tam, gdzie teraz stoję, znajdowała się stara droga, a tuż obok już był Morze Martwe i możemy zobaczyć, jak ono się cofa, cofa, cofa i oddala od nas coraz bardziej. Jeden to tworzy niezwykłe zjawisko zwane bolanes, które są to ogromne kratery tutaj na brzegu Morza Martwego, ale jak to się dzieje? Jest tutaj słodka woda płynąca pod ziemią, która przychodzi z gór i płynie do Morza Martwego. Ale ponieważ Morze Martwe się cofa, cały ten obszar jest pełen ziemi, błota i bardzo, bardzo dużo soli. A kiedy ta słodka woda przechodzi, rozpuszcza sól w sobie i zabiera ją do Morza Martwego, tworząc pustki w tej ziemi. Te pustki rosną, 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 aż tworzą gigantyczne podziemne kratery, które następnie zapadają się, tworząc tutaj bolanes. Ten tutaj jest mały, największy ze wszystkich znalezionych do tej pory, ma głębokość dwudziestu sześciu metrów. Bolanes zaczęły pojawiać się dopiero w latach siedemdziesiątych i w nieco ponad pięćdziesiąt lat powstało już ponad sześć tysięcy. Obecnie strefa Morza Martwego jest pełna bólu. Ale co zaskakujące, dzieje się to praktycznie tylko po izraelskiej stronie. Po jordańskiej stronie jest pięć bolanes, a tutaj po izraelskiej ponad sześć tysięcy. Każdy z tych sześciu tysięcy bolanes jest inny od siebie. Tutaj widzimy, że wokół nas jest część tego leczniczego błota z Morza Martwego, ale sam bolane jest pełen kryształów soli. To tutaj ludzie, to czysta sól, popatrzcie. Abyście mogli zobaczyć siłę zjawiska bolanes, spojrzcie tutaj za siebie, cała ta droga się zawaliła, a nie tylko ona. Widzimy tutaj obok również plantację daktyli, która musiała zostać porzucona z powodu tego zjawiska, a wy możecie zobaczyć, że kiedy przestaje się nawadniać tutaj na środku pustyni, to właśnie się dzieje.
Jak widzieliśmy, część bolanes zaczęła się napełniać wodą, ale w niektórych z nich jest dzisiaj słodka woda, co zaczęło przyciągać roślinność, małe zwierzęta, ptaki. Zobaczcie, wszystko to wokół nas teraz, to znaczy wokół Morza Martwego życie wraca, co przypomina nam biblijne proroctwa z Księgi Ezechiela. Te wody płyną na wschód, w kierunku regionu wschodniego, schodząc do Araba, do doliny rzeki Jordan, docierając do Morza Martwego. Jeden, kiedy wejdą do słonych wód, stają się one słodkie i zdrowe. Gdziekolwiek przepłynie ta rzeka, będzie tam wszelkiego rodzaju zwierzęta i ryby, ponieważ te czyste wody płyną tam i oczyszczają słone wody, także gdziekolwiek przepłynie rzeka, wszystko zyska życie. Mam nadzieję, że podobał Wam się nasz dzisiejszy spacer, poznanie trochę więcej regionu Morza Martwego. Nie zapomnijcie zapisać się na kanał, bo wiele więcej wycieczek po tej cudownej ziemi nadchodzi. Całus szalom i do zobaczenia.